Siemanko, widzowie, e, właśnie byłem po kąpieli i słuchajcie, jest taka sprawa. Ja za dwanaście godzin, dwadzieścia minut e, wyjeżdżam na lotnisko e, i lecę do Grecji. Tak, do Grecji lecę. E, będzie też vlog z latania samolotem i też z samej Grecji będą vlogi chyba przez ten cały, cały tydzień. Nie wiem. E, Nie wiadomo, jak pójdzie. No. No i też subskrybujcie Matri. Tak. E, No i słuchajcie, widzimy się e, jutro w tak zasadzie, bo musimy wyjechać e, o dwunastej, czyli o północy musimy e, wyjechać e, z domu, ale będzie też vlog z wyjeżdżania. No short będzie. No i będą vlogi z Grecji i z latania. Pa!